No wszystko, wszystko, wszystko trafne. Ja tylko się zatrzymam na dwóch takich bardzo ważnych spostrzeżeniach dotyczących służby zdrowia i młodych ludzi. Służba zdrowia leży na łopatkach. To, co wczoraj nawet podawały media informacje, że oczywiście minister Rostowski mimo takiej zapaści służby zdrowia, że na specjalistę trzeba czekać już w tej chwili na rok 2015, nie 14, bo już są zapisy zamknięte na 2014, a minister finansów nie chce podpisać planu finansowego Narodowego Funduszu Zdrowia na rok 2014, bo jest za duży. Co to znaczy? Że lekarze, ci, którzy chcą leczyć, pielęgniarki, które chcą pomagać, asystować, mają wybierać między zdrowiem a nawet życiem ludzkim? Co to znaczy budżet na młodych ludziach, na zdrowiu, na emerytach? To nie można oszczędzać, to państwo musi o to dbać. A minister mówi nie, bo mu się budżet nie spina. I chodziło przede wszystkim o osoby, które nie są ubezpieczone, bo za dużo pieniędzy. Przez to jest ratowanie ludzkiego zdrowia i życia. I druga sprawa dotycząca młodych ludzi, którzy nie zakładają rodzin, nie posiadają dzieci. Mówi się o tej demografii. Robią konferencje, pan prezydent, pan premier, tęgie głowy, zastanawiają się dlaczego, a co. Dwie proste recepty. Jeżeli młodzi ludzie, młodzi małżonkowie będą mieli stabilność zawodową i bezpieczeństwo socjalne, to będą chcieli mieć dzieci. Czyli umowę o pracę, a nie umowę zlecenie i śmieciowe. I wynagrodzenie, nie 1200 zł netto. To będą chcieli mieć dzieci. Proste, najprostsze rzeczy. Ale czemu z drugiej strony tak trudne i odległe? I ktoś udaje, że mówi, że trzeba pochylić nad demografią, a z drugiej strony wprowadzają rozliczenie czasu pracy w okresie 12-miesięcznym. I pan prezydent Komorowski mówi, że to jest dobre dla polskich rodzin. Przedszkole będzie czynne 12 godzin? Jak kobieta, której pracodawca powie, dzisiaj pracujesz 12, nie 7. To dereguluje polską rodzinę. Jeżeli trafi to na męża i żonę, że pracodawca powie, przez kolejne 26 tygodni pracujecie po 12, nawet 13 godzin? Czy oni się zdecydują na dzieci? A jak nawet będą mieli już dziecko, to nie będzie czasu, żeby się zająć tym dzieckiem.
To nie będzie czasu, żeby się zająć.
To jest ustawa, zmiana ustawy o kodeksie pracy, która promuje polską rodzinę, dereguluje rodzinę i pracownika.
Struktura własnościowa to wydaje się ten najważniejszy aspekt, który pani Katarzyna, panie przewodniczący, dotknęła w swojej wypowiedzi.
No i bo to jest ważne. To właściciel właściwie decyduje o tym, co będzie z majątkiem, prawda? Jeśli oddamy... Zresztą takim przykładem negatywnym mogłyby być cementownie, prawda? Które właściwie zostały sprzedane nabywcom z zagranicy i nabywcy zrobili tylko po to, kupili te cementownie, żeby je sprzedać, żeby je zlikwidować i sprzedają na nasz rynek cement produkowany w innych państwach. Podobnie może być z energetyką, prawda? Że przejmuje się energetykę, wytwarzanie przez obce, przez zagranicznych inwestorów i wtedy, kiedy są nadwyżki energii, na przykład przy energetyce jądrowej, kupować tamtą nadwyżkę, a naszą energetykę likwidować, nasze wytwarzanie. A jeśli się zlikwiduje nasze wytwarzanie, to i kopalnie się zlikwiduje, i transport się zlikwiduje, który dowozi ten węgiel. Więc to jest niezwykle ważne, co pani powiedziała. Problem jednak jest w tym, w jaki sposób miałoby być państwo właścicielem. Bo jeśli byłoby państwo właścicielem, a reprezentowałby to państwo obecny minister, czy poprzedni minister, który dzisiaj tam bierze 100 czy tam 200 tysięcy, to może nawet byłoby gorzej.
Niewiele by się zmienił.
Więc tutaj taka sytuacja też może wyglądać. Opowiadam się za polską gospodarką, opowiadam się za tym, że Polska była właścicielem. Natomiast musimy odpowiednio dobrać tych, którzy będą tym majątkiem zarządzać.
Kaziu, ale trzeba powiedzieć o jednym paradoksie prywatyzacyjnym, bo mówi się prywatyzacja, czyli same słowo idzie w prywatne ręce.
To jest istotne.
A w energetyce przykład prywatyzacji Vattenfalla, który był ileś kilkanaście lat temu, przejęło to Skarb Państwa Królestwa Szwecji.
Tak.
Czyli co? Spółka Skarbu Państwa Królestwa Szwecji.
Tak jest.
Czyli co to była za prywatyzacja?
Zresztą podobnie z EDF-em, prawda?
No co to jest za prywatyzacja, jak oddajemy nasz majątek w ręce obcego państwa, nie prywatnego właściciela.
Obcego państwa. Bo nie prywatnego właściciela obcego, tylko obcego państwa.
Czyli to jest jak
Czyli innym się opłaca,
A nam się nie.
zwykle polskie paradoksy.
nam się nie opłaca.
No co można powiedzieć? To, co powiedział senator Kogut, a tak właściwie Stasiu, przyznamy się, przecież tyle lat walczył jako związkowiec, w tej chwili walczy jako senator. Wszystko tylko trzeba potwierdzić. Był, przekonał się właśnie na terenie stoczni, bo przecież był w historycznej sali BHP. Dobrze, że przynajmniej udało nam się w ubiegłym roku odpiłować tego Lenina, posprzątać przed świętem. Do dzisiaj mamy z tego
Sprawy sądowe.
sprawy właściwie sądowe, prokuratorskie, choć prokurator raz to umorzył, ale pan ambitny prezydent Gdańska Adamowicz odwołał się od tego orzeczenia, bo chce za wszelką cenę udowodnić, że Piotr Duda i Komisja Krajowa, czy Piotr Duda dowodzi zorganizowaną grupą przestępczą. No niestety w takich czasach żyjemy i to, co właśnie Stasiu mówił, jest bardzo ważne. To, co także mówił Kazimierz, że polski rząd, ten liberałowie w ogóle, wszyscy i nie wszyscy pracodawcy, bo są ci wspaniali, cudowni, tylko ci liberalni, którzy nie widzą człowieka jako podmiot, tylko jako przedmiot, dali sobie za punkt honoru, że oni będą kosztami pracy rywalizować z pracownikiem chińskim, a może jeszcze gorzej koreańskim. Bo w pewnym momencie kapitał europejski czy światowy, właśnie europejski, Mówił głośno, że dla nich już chiński pracownik jest za drogi. Oni oglądają się w kierunku pracownika koreańskiego. A ja mówię polskim pracodawcom, tym niektórym, którzy zatrudniają polskiego pracownika na umowę zlecenie za parę złotych, ja mówię tak, a kto będzie kupował te wasze produkty, jak wy zatrudniacie pracownika na takich warunkach? No, ja może nie, ale tam sąsiad inny. Mówię nie, bo oni myślą tak samo. Z punktu widzenia ekonomicznego najlepiej, jakby polski pracownik pracował za darmo, bo to się najlepiej opłaca. Albo za miskę zupy.
No najlepiej się opłaca, jakby dopłacał.
Ale skąd wziąć, da się uruchomić ten popyt wewnętrzny? Przecież ludzie muszą zarabiać, to jest sens życia. Powtarzamy to, co mówi Ojciec Święty Jan Paweł II. Człowiek jest przed kapitałem. Życie, w ogóle świat jest stworzony dla człowieka. Praca jest dla człowieka, a nigdy nie odwrotnie. I dlatego te słowa, czy ojca dyrektora, czy Stasia, czy to, co my tutaj mówimy, z wieloma osobami się spotykamy, bo są, tak mówię, wspaniali pracodawcy, którzy w pewnym momencie mówią mi, panie przewodniczący, my jesteśmy też dyskryminowani, bo jak stajemy do przetargu na zasadzie umowy, na zasadzie ustawy o zamówieniach publicznych i dajemy cenę taką, a nie inną, bo mamy pracownika na umowę o pracę, mamy fundusz socjalny, mamy wszystkie warunki dla tego pracownika, przegrywamy przetargi, bo przetargi wygrywają ci złodzieje, przedsiębiorcy, pracodawcy, którzy pracownika zatrudniają na czarno, na umowy śmieciowe i zawsze mają koszty tańsze.
Jest układ zbiorowy.
I dlatego Warszawa, panie przewodniczący.
I dlatego Warszawa 14.
Ale żeby się wszystko udało, to trzeba edukować, edukować i jeszcze raz edukować społeczeństwo. Musimy się wszyscy uczyć i wiedzieć, że tak naprawdę wszystko zależy od nas. I to powiedział ojciec dyrektor, róbcie tak, co robicie.
Ale nie można siedzieć przed telewizorem, komputerem i tylko narzekać na forach.
Tak jest.
Bo o to właśnie chodzi władzy.
Ale, no właśnie, ale ojciec,
Żebyśmy siedzieli, narzekali w domach. Trzeba się ruszyć i wyjść na ulicę.
ale chcę też powiedzieć ojcu, że to, co my robimy, jak robimy, że możemy to powiedzieć, to też chodzi o to, że mamy gdzie. O to chodzi. Więc multiplex jest ważny. Pozdrawiamy Radio Maryja. Niech błogosławi naszemu dziennikowi, Telewizja Trwam. Z Bogiem.
Dziękujemy serdecznie za to spotkanie. Kończymy rozmowy niedokończone. W studiu telewizji Trwam naszymi gośćmi byli przewodniczący Komisji Krajowej NSZZ Solidarność Piotr Duda. Dziękuję, panie przewodniczący.
Szczęść Boże, dziękuję bardzo.
I pan Kazimierz Grajcarek, członek Komisji Krajowej, przewodniczący sekcji Górnictwa i Energetyki NSZZ Solidarność. Dziękuję serdecznie.
Wszystkiego dobrego, szczęść Boże.
Dziękuję również widzom telewizji Trwam i słuchaczom Radia Maryja. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica.
Telewizja.